Kolejny mecz polskiego zawodnika przeciwko topowemu graczowi. Najpierw zobaczmy, kogo obserwujemy. Oczywiście już nawet bez patrzenia na nickname, jaki jest nad ratuszem tutaj gracza. Wiemy, że to jest Lemes, bo widzimy, że jest Paladin Rifle Opener. Ale przeciwko komu gra? Nie komu innemu jak legendarnemu Grabiemu, który gra orkami, czyli swoim mainem. Zobaczymy, jak Lemes sobie poradzi przeciwko kilkukrotnemu mistrzowi świata. Grabi, legenda Warcrafta 3. Lemes, może niedługo legenda polskiego Warcrafta, kto wie. Mamy produkcję już pierwszego strzelca, Paladyn, 1/3 produkcji. Farseer niedługo opuści ołtarz burzy i zobaczymy, jakie będą pierwsze ruchy od Grabiego. Farseer, Nazgrel, poziom pierwszy widzący, oczywiście jako pierwszy zagrany wilki, opener z Grantem i rozpoczniemy od klipowania sobie tutaj żółwików.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jeszcze zobaczmy, jaki to jest dokładnie opener od Grabiego. Czy to może być Headhunter? Nie, gra nie gra Headhunterów, gra coś innego. Prawdopodobnie Grabi kojarzy Lemesa i może wie, że właśnie Lemes bardzo lubi grać Palarifle, więc Headhunterów nie ma za bardzo sensu na to grać. Tu już widzę, jakaś inna strategia jest szykowana przez Grabiego niż taka aktualna meta, jaka jest przyjęta. Dwóch milicjantów, zniszczony pierwszy Murlok, pierścień doskonałości, plus 1 do wszystkich statystyk.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Grabi dostał ciżemki zwinności, plus 3, nie jest to najlepszy przedmiot dla Farseera, ale zobaczymy, co tutaj wypadnie. Opończa inteligencji, tak jest! Uśmiech na twarzy Grabiego zapewne jest. Świetny przedmiot, drugi poziom już na Farseerze. Zobaczmy, co robi Lemes, jak to u niego wygląda. Klipuje na górze morskiego olbrzyma i leśne trole. Nie ma towera w bazie. Oho, ho. Czyżby Lemes nie spodziewał się takiej zagrywki od Grabiego, że będzie tak szybko harasowany? Zobaczymy, jak teraz Lemes sobie z tym wszystkim poradzi. Pierwszy chłop niestety stracony, nie fajnie. Drugi pewnie będzie dobity z chaina, zaraz zobaczymy. Tak jest, widzicie? Ach, ach, jest, to jest taki...
Wróg zaatakował wojska gracza.
Sam gram orkiem i to nieraz czuć po prostu, że musisz użyć chaina, nie? Więc zrobiłbym to samo, co zrobił właśnie teraz Grabi.
Wróg oblega nasze miasto.
Bardzo ładnie. Dwóch chłopów ściągniętych. Trzeci już raczej nie zginie, bo zostanie w razie czego wyleczony za pomocą Holy Light. O nie, trzeci chłop tutaj wybiegł, ale uratowany. Tak na razie Grabi, no pewnie jest zadowolony z tego, jak to wyszło. No na T2 cały czas, no właśnie, dopiero teraz rozpoczęła się produkcja T2. Chłopi tutaj bardzo zebrali. O mój Boże!
O mój Boże, naprawdę świetnie to wygląda. Kolejny chłop złapany, no widzicie panowie, to jest właśnie ta klasa mistrza świata. Lemes bardzo ładnie blokuje chłopem, ale ach, nie udało się. Nie udało się, spore straty. Co robi Grabi? Trzy baroły, te dwa zaraz będzie skończone. Gra tylko dwóch grantów, patrzcie, nie, jest trzeci grant, okej. Czyli będzie prawdopodobnie jeszcze Upgrade, Szamani i TC.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak jest. Czyli Grabi już wie dokładnie, co musi zrobić, żeby tutaj pokonać Lemesa. Początek ma wyśmienity. Brak tego towera, no będzie zaraz Lemesa bolał po raz kolejny. Po raz kolejny. Jestem zszokowany, że Lemes nie postawił towera, szczerze mówiąc. Patrzcie, i Farseer, i będą na wilki jeszcze troszeczkę many brakuje, ale sam fakt tego, że tutaj trzeba wezwać teraz milicję i odciąga się chłopów od zbierania złota, już zadaje obrażenia ekonomiczne. To nie trzeba zabić, żeby zadać obrażenia. Jeszcze jakby się udało uciec... Nie, jest sforsowany TP. Okej. Dobra, więc tutaj Lemesowi udało się coś ugrać, sforsował TP, ale też go to troszeczkę kosztowało złota. Zobaczmy, TC, tak jak powiedzieliśmy, zaraz będzie. Upgrade robiony, brutalna siła. TC zaraz wyjdzie, Dom Duchów, żeby produkować szamanów i do tego będziemy mieli jeszcze Storm Shielda, tarczę burzy. No i zobaczymy. No creepowanko, creepowanko, teraz koniecznie trzeba. Chociaż, czekajcie, czy Krabi chce być agresywny, czy chce tutaj midowego kampa zrobić? Zaraz zobaczymy. Lemes będzie miał trzeci poziom z tego tutaj obozu. Pięciu strzelców już ma, plus jeden do ataku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tower w końcu stawiany, ale bardzo późno, tak jest. Krabi robi tutaj kampa na midzie. Ten ogrzymak daje bardzo dobry przedmiot, można tutaj dostać miksturę many, leczenia, niewrażliwości, więc no tu można dużo ugrać, naprawdę, tu można dużo ugrać. O, kryształowa kula! Lemes pewnie niezadowolony. Co my tu mamy? Co dostał TC? Zwój bestii! No też nie jest źle, ale wydaje mi się, że TC raczej wolałby manę.
Wróg podlega naszemu zaatakował wojska gracza.
Raczej wolałby manę. Zwój bestii też jest spoko, nie? Dobra. Lemes strasznie opóźniony, strasznie opóźniony. Leci trzeci poziom Paladyna i push na legowisko pewnie zaraz będzie jakieś. Tak jest. Czy Grabi zareaguje? Dosyć szybko. Czterech peonów naprawia. Tutaj mógłby bodyblocka zrobić tak naprawdę Lemes, ale chyba i tak nie będzie trzeba. Grabi chyba idzie na trade'a, na to mi to wygląda. Tak jest, jeden barrow zniszczony. Można zniszczyć Granta. Grant, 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 za darmo, za darmo, za darmo. Oj, oj, Lemes, dobra, baroła, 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 baroła. Ajajaj, troszeczkę się Lemes zakręcił, muszę przyznać. Oj, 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 dobra. Czy uda się zniszczyć tego baroła?
Wróg zaatakował wojska nasze miasto.
Lemes by go zniszczył, żeby... Dobra, i tak go zniszczy. Dobra, ITP, ITP, ITP. Giną chłopy, ale zniszczone dwa baroły. Grabi użył zwoju bestii. Lemes, powinieneś zrobić TP. Czemu nie robisz TP, matko jedyna? Po prostu to obroń.
Jestem troszkę zszokowany. Chociaż może Lemes wie lepiej. Ale i tak zadał ogromne obrażenia. Zniszczył dwa boroły, nie? Teraz jest TP, ale tego boroła i tak już nie zniszczy. Ojej, ojej, ojej. Jest Blood Mage. Nie uda się złapać mu nawet jednego granta. Niestety nie. Niestety nie. Dobrze, no i co teraz, Lemes, zrobisz? Co teraz zrobisz? Grabi wie, że musi być cały czas w twojej okolicy. Zadałeś sporo obrażenia, ale gdybyś zrobił szybciej TP, to byś mniej chłopów stracił, byś był jeszcze bardziej do przodu.
Wróg zaatakował wojska gracza.
W ogóle jaki tragiczny early game miałeś. A i tak jak ta gra wygląda, grywalnie, nazwijmy to, jest grywalna. Nie jesteś do przodu jakoś niesamowicie. Grabi też nie ma jakichś mega wielkich pleców, więc no jest ta gra grywalna dla jednego i drugiego. Grabi wie, co trzeba robić. Dobrze, wysyła kolejne wilki tutaj, żeby atakować chłopów. Od razu Lemes reaguje, patrzcie. Od razu natychmiastowa reakcja. Jaki tu mamy przedmiot? Co dostał Lemes? Pierścień arcymaga plus 3 do wszystkich statystyk.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Taki sobie przedmiot. Taki sobie. No i okej. Lemes już nie ma żadnych kampów w pobliżu swojej bazy. To oznacza, że musi teraz wychodzić na środek, żeby coś sklipować, co oznacza, że jest bez pozycji. Czyli może być atakowany. Zauważył Granta Lemes, od razu cofnie się do obrony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ładnie tutaj Grabi, patrzcie. Grabi chciał rzucić tu jednego Granta, rzucić na niego Storm Shielda i ten jeden Grant wyrżnąłby tutaj w tych wszystkich chłopów, gdyby stali w miejscu. Grabi w tym czasie bierze sobie mida. Trzeci poziom na TC prawdopodobnie nie będzie wbity, bo Farsi zabrał doświadczenie, ale musiał, nie miał wyboru. Jak to teraz wygląda? Dostawia kolejne towery Lemes. Gdyby Lemes się wcześniej zaczął bronić, to on by był naprawdę w świetnej sytuacji. Grabi teraz robi sobie tartak wojenny, żeby... Oho, patrzcie, to jest to, o czym mówiłem. Widzicie? I potrzebne są teraz towery, żeby pozbyć się tego Granta, bo milicja nie może z nim walczyć.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Patrzcie. Widzicie? Nie może. I Lemes wszystko, kurczę, cofnął. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ach, nie wiem, czy za dużo nie zrobił. No już nie... Wydaje mi... Patrzcie, no właśnie, to jest to, co chciałem powiedzieć. Wydaje mi się, że lepiej było, jakby Lemes po prostu poszedł coś sklipować. To i tak wybroni, patrzcie, całe wojsko tu przyszło, a to i tak wybronił tylko i tower. To tylko, patrzcie, te towery bronią, nie? Ten strzelec tutaj, no... No też pomaga, nie? Więc tak naprawdę teraz Lemes stracił bardzo dużo czasu.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Mógł sobie zrobić tego kampa, tego kampa, nawet Reda mógł zrobić. Ale niestety wszystkim się cofnął do obrony. Grabi w tym czasie, no, nie lenił się, creepował cały czas. Jest beton prawdopodobnie w produkcji.
Może troszkę zestresowany Lemes jest, wiecie, no granie na takiego gracza jak Grabi to nie jest jakaś tam łatwa robota.
Wróg oblega nasze miasto.
Jest wjazd znowu na baroły, niedługo będzie beton, tego już nie będzie można robić. Grabi chyba jest w dobrej sytuacji, żeby teraz się bez najmniejszego problemu wybronić. Może straci teraz jednego baroła. Lemes ma TP. Dobra, Lemes co tutaj ugrasz? Zaraz zobaczymy. Ładnie skastowany Storm Shield na strzelców, zadają sobie obrażenia. Dobry chain, udało się uratować pierwszego strzelca. Trzeba uważać na bohatera Lemes. Oj, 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 ale to wszystko zadaje sobie obrażenia. Bardzo dużo, bardzo dużo obrażeń. Lemes musi uważać, zaraz będzie Holy Light, Holy Light, Holy Light, Holy Light. Oj, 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 strzelcy! Strzelcy zadają sobie takie obrażenia tych Storm Shieldów, że to jest głowa mała. Bardzo ładnie wyhealowani to jest strzelec, ale raczej on i tak zginie, uratowany za pomocą czaru Blood Mage'a, maga krwi. Niestety chyba i tak zginie ten strzelec. Dokładnie tak. Purge, oczyszczenie i dobitka. No nie wygląda to kolorowo. Nie wygląda to kolorowo. Mamy tajemne sanktuarium. No Lemes, kurczę, naprawdę miał szansę w tej grze. Miał szansę. Miał szansę. Jego strategia jest naprawdę bardzo dobra, ale jego reakcje, jakie tutaj były w tej grze, były według mnie no średnie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Średnie. Niestety te reakcje, które tutaj Lemes zrobił, były średnie. Tak jak mówię, niepotrzebny grid na Towera.
Wróg oblega nasze miasto.
Lepiej... Ta strategia jest tak mocna w mid-game'ie, że nie ma co sobie gridować w early game'ie. I tak cały czas grając tą strategię creepujesz, więc będziesz miał surowców dużo. Więc należy jednak zrobić tak czy siak tego towera, bo inaczej to się skończy tak w tej grze na Grabiego. Na takiego topowego gracza, no to nie można takich rzeczy robić, bo on to od razu w sekundę wykorzysta. W sekundę. No, jeszcze patrzcie, znowu cast tarczy błyskawic na wilka. Wilk wysłany tutaj w linię zaopatrzenia. Tower jeszcze dla bezpieczeństwa Grabi sobie stawia. Kolejny barrow, przebity niedługo będzie limit. Przygotowanie. Pięciu strzelców. Czy tutaj jest jakaś szansa jeszcze z tym wygrać? Nie wygląda to już w tym momencie za dobrze, szczerze mówiąc. Czy jest jakieś TP? Jest TP, ale tutaj już mamy beton, więc tego puszować się nie da.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, Grabi bardzo odważnie. Red Campa chce zrobić za pomocą grantów. Okej, tu jest golem, którego jest ciężko zabić takimi jednostkami jak tylko granci. Zobaczymy, jak to mu pójdzie. Może jakiś creepjack będzie od Lemesa? Byłoby super, gdyby się udało screepjackować. Nie, tak blisko, tak daleko. Ja nie mogę. Grabi, zobaczymy, jaki tu przedmiot dostanie też. Teraz pyk. W sumie idzie to lepiej niż myślałem.
Idzie lepiej niż myślałem, tak. Dużo lepiej niż myślałem. Niestety tu jest beton, tego nie spuszuję. Nie ma bata, nie spuszuję tego, tu jest beton. Nie ma możliwości.
Wróg zaatakował wojska.
Jaki będzie miał przedmiot tutaj Grabi?
Oblega nasze miasto.
Księga Inteligencji oraz Płaszcz Płomieni! Płaszcz Płomieni plus Storm Shield to jest piękne combo przeciwko Polarifle. To jest piękne combo. Patrzcie, jak Grabi mądrze to gra, naprawdę. Bardzo mądrze to gra. Zniszczony tower, ale no to tylko tower, nie? Już tam TC czwarty poziom, Farseer również, skastowany chain, nie ma heala żadnego, nie ma priestów, chyba pierwszy priest jest w drodze. Nie, to jest strzelec kolejny. Sklep, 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 znicz do końca. Dobra, okej, jednak jedziemy potyczka. Nie, tu po prostu Grabi ma za dużo. Patrzcie na tą ilość jednostek, jaką ma, tę ilość AOE, Storm Shieldy, Shockwave. Zaraz trzeba ratować tutaj Maga Krwi, zaraz tutaj trzeba ratować Strzelca i kolejnego. TC wbiega, zaraz kolejny Shockwave będzie i to nic nie będzie miało HP. Użytu już jest Healing Scroll. Patrzcie na to, jak to AOE tutaj robi robotę. Piękna gra Grabiego, naprawdę, świetnie. Już przygotowane tutaj miejsce na exp, dwa towery postawione i temu nie zabrał Grabi, szpony ataku. Już, oj, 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 oj. I zaraz będzie kolejny Shockwave. I zginie coś? Oj, Paladyn, trzeba będzie zaraz robić TP. Nawet jak tu pójdzie TP, to tutaj już pójdzie kontra od Grabiego prawdopodobnie, która będzie mogła po prostu skończyć tą grę. Dokładnie tak. Wykupiony zaraz będzie jeszcze Healing Scroll. Tak jest. Many nie ma, co prawda, ale jest mana na chaina, TC nie ma many. Grabi może tak naprawdę sobie teraz po prostu postawić XP i dalej nic nie robić. Znaczy nic nie robić i dalej creepować piąty poziom TC. Ale on raczej zdecyduje się tutaj na kończenie gry, na to wygląda. Grabi nie jest zainteresowany creepowaniem. Poczuł krew. Poczuł krew. Bardzo ładnie rzucony storm. Patrzcie ile, patrzcie, samo AOE jakie, tutaj, patrzcie. Samo AOE jakie zadają obrażenia, widzicie? Samo AOE. To jest niesamowite, nie? To jest właśnie Storm Shield połączony z płaszczem płomieni. Niesamowite obrażenia. Najlepszy chyba item drop, jaki można mieć przeciwko Palarifle, szczerze mówiąc. Jeszcze Lemes tutaj próbuje coś kajtować, ale no nie ma możliwości, nie ma żadnych tutaj kapłanów, którzy leczyliby te jednostki.
Wróg oblega nasze miasto.
O, czwarty poziom, ale to nie jest wystarczająco, potrzebny jest poziom piąty, uratowany ładnie strzelec. Ale no nie ma możliwości, tak mi się wydaje. Ładny healing scroll, zaraz zginie tutaj mag krwi, nie mamy many na paladynie, giną zaraz kolejne jednostki. O, udało mu się uciec jednakże.
Wróg zaatakował wojska.
Sekundka, ale jest, będzie ten purge? Nie, nie było purge'a. Myślałem, że będzie purge. Ajajaj, patrzcie ten TC, aż, uch, sam miałbym ochotę takim TC pograć. Pięknie.
No, Grabi, Grabi, klasa sama w sobie, elegancko. No nie powiem, Lemes tutaj niestety wykonał kilka błędów, może nie wykonał, zrobił kilka błędów. Miał szansę naprawdę zadziałać i tutaj przypuszować Grabiego lepiej, troszkę lepiej się pobronić. No tak jak mówię, tutaj niestety jak zniszczył te pierwsze dwa baroły, od razu po prostu TP i się obronić. Plus później niepotrzebne cofnięcie się, żeby obronić jednego granta wszystkimi jednostkami. Brak tego towera w early game według mnie, no był strasznie uciążliwy ten brak tego towera. No Lemes nie mógł creepować, tracił chłopów i to nie jest tak, że no mógł coś więcej temu zapobiec. No gdyby nie miał towera, no i tyle. Jakby miał towera, byłaby szansa. No nic, Lemes i tak bardzo dobry zawodnik, jak widzicie, gra cały czas na świetnych graczy. Ostatnio z Lynem, teraz z Grabim. Są jeszcze inne ciekawe gry polskich zawodników, oczywiście wam pokażę. Niestety jeszcze nie mamy giereczki, w której wygrałby Polak na jakiegoś mega, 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 mega dobrego gracza, ale nie jest to proste, bo tutaj naprawdę, jeżeli mówię o tej topce, tych graczach, to jest ich bardzo ciężko pokonać. Nieraz takiego gracza jak Happy nawet jest ciężko pokonać takiemu graczowi jak Lyn, więc po prostu wysoki poziom, rywalizacja i najmniejsze błędy mogą zdecydować o tym, kto wygra, kto przegra. Do zobaczenia i cześć.